Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w ogłoszeniu konkursowym. Tak, rusza kolejny konkurs na moim kanale, w którym mam do rozdania trzy klucze do gry Szmaragdowa Dama Symfonia Snów od Artifex Mundi. Gra miała swoją premierę bodajże osiemnastego lutego tego roku. No i opowiada historię kobiety porzuconej w dzieciństwie na progu sierocińca. No i po dwudziestu pięciu latach od tego wydarzenia dostaje list, a w nim zaproszenie na tajemniczą podróż oraz jakieś stare zdjęcie właśnie głównej bohaterki oraz jej matki. Także zapowiada się intrygująco. <laughs> A gra oczywiście jest przygodówką Hidden Object i jeśli podobają Wam się produkcje od Artifex Mundi, to myślę, że i ta Wam przypadnie do gustu. Jak wiecie, albo nie wiecie, <laughs> nagrywałam kilka gier tego typu, więc możecie sobie zobaczyć, jak takie gry wyglądają, jeśli, jeśli właśnie nie widzieliście wcześniej. No dobrze, to teraz zasady konkursu. Zasady konkursu. Więc tak, waszym zadaniem jest stworzyć fanart o tej, o tematyce związanej właśnie z grami Artifex Mundi, które już nagrywałam na kanale. Przypomnę Wam, jakie to, jakie to gry były. Mm, Więc było to Enigmatis Duchy Maple Creek, Enigmatis Mgły Ravenwood, Szepty w mroku, Statek Widmo, w trybach tajemnic Panna Glass i doktor Ink, no i ostatnie gry Nightmares from the Deep Wyspa Czaszki i Nightmares from the Deep dwa Pieśń Syreny. To są wszystkie gry, które nagrywałam tej firmy. <laughs> Um, jeśli chodzi o technikę, to jest ona całkowicie dowolna, więc możecie zrobić, możecie narysować, możecie naszkicować, e, możecie równie dobrze na-, namalować to w Paincie albo innym programie graficznym. E, tak naprawdę wszystko przyjmuję, więc <laughs> e, no, musi to być oczywiście praca malowana czy tam rysowana, ale technika jest dowolna. Może być jakkolwiek chcecie. Em, Prosiłabym też, żeby na pracy widniał Wasz podpis, um, czyli nick, którego używacie na YouTube, ewentualnie nick z części e-maila, bo z tego, co zauważyłam, to nie wszyscy, um, którzy oglądają mnie na YouTube, mają swoje konta tam, e, więc chciałabym, żeby przynajmniej e, widniał ten e, nick z e, adresu e-mail, który, e, który macie, żebym, żebym wiedziała, że to jest wasza praca, a nie ściągnięta z internetu.
I czytelnie. <laughs> No dobra, więc gotowy rysunek, czy tam pracę waszą prosiłabym właśnie albo zeskanować, albo zrobić zdjęcie, ale prosiłabym, żeby dbali, żebyście dbali o jakość, żeby to wyglądało tak, żebym mogła zobaczyć, co tam faktycznie jest, a żeby to nie było takie rozmazane, albo no, żebyście ogólnie zadbali o jakość tego. Nie musi być jakaś super jakość, ale no taka, żeby się dało coś zobaczyć tam. No i gotową pracę oczywiście prosiłabym, żebyście wysłali na adres e-mail niezapominajkowegranie at gmail kropka com. No i w temacie wiadomości prosiłabym, żebyście wpisali konkurs Szmaragdowa Dama. Termin nadsyłania tych prac to trzeciego kwietnia. trzeciego kwietnia, tak, zgadza się, trzeciego kwietnia, godzina dwudziesta trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Także macie z tego, co mi się wydaje, dwa tygodnie na to, żeby um, tą pracę zrobić. Myślę, że wystarczająco czasu. Um, no i um, oczywiście każdy może wysłać tylko jeden e-mail z tylko jedną pracą, żeby, także zastanówcie się, <laughs> którą pracę chcecie na pewno e, wysłać. Za więcej maili będzie groziła dyskwalifikacja. No i oczywiście trzy osoby, które przy, podeślą jakieś najciekawsze prace, które ja będę oceniać, to otrzymają klucze do gry Szmaragdowa Dama Symfonia Snów. Także życzę Wam powodzenia, będę trzymać kciuki. <laughs> No. Regulamin oczywiście podam Wam również w opisie do tego filmu i tam również znajdziecie wszelkie potrzebne linki dotyczące kanału, fanpage'a i tak dalej. No i oczywiście adres e-mail, na który możecie przysyłać zgłoszenia. Także wszystko tam jest, zaglądajcie. Proszę, no i jeśli macie, jeśli mimo wszystko nadal macie jakieś pytania, to oczywiście pytajcie w komentarzach, postaram się odpowiedzieć. No i cóż, to już wszystko, także dzięki za wysłuchanie, powodzenia w konkursie. Mam nadzieję na jakieś fajne, ciekawe fanarty, więc do dzieła! <laughs> Popiszcie się kreatywnością. No, to cześć!